Cenach Allegro.
Pani Marzenka pokazuje nam, jak ładnie jeździ po mieście.
Reklama.
O, lustrzanie jest super. Jedziemy sobie do centrum po trudnych rondach po jeździe.
dwadzieścia dwie Agnieszka Lipińska.
Mamy zielone światło, możemy trochę gazować.
Uszkodzenia rurociągów Nord Stream mogły doprowadzić do największej w historii pojedynczej emisji metanu do atmosfery, ocenia program środowiskowy O N Z.
O,
Metan jest gazem cieplarnianym o wiele bardziej groźnym dla atmosfery niż dwutlenek węgla, mimo że utrzymuje się w powietrzu,
tu jest pierwsze rondo. Rondo jak się jedzie prosto albo w prawo, to jest bardzo łatwo.
niż C O dwa.
I nóżkę z gazu, bo trzech hamują przed nami.
Z sondaży wynika, że nowy parlament będzie rozdrobniony bardziej niż obecny, a to może oznaczać kłopoty z utworzeniem nowego rządu.
Dwójkę włączmy. Sprzęgło do góry. Lekko hamulec.
Badania opinii publicznej najwyższym poparciem cieszyło się ugrupowanie Nowa Jedność obecnego premiera Krišjanisa Kariņša.
I puśćmy hamulec. I nóżki do góry i troszeczkę gazu. O.
Wojewoda mazowiecki Konstanty Radziwiłł stwierdził nieważność uchwały Rady Warszawy w sprawie nadania imienia Poli Negri placowi zlokalizowanemu
Kurde, jaki ładny widok, proszę panią. Gdzie my jesteśmy?
Leningradzkiej i Kruczej, popularnie nazywanego Placem
W Manhattanie.
W Ameryce, proszę panią.
Pięciu Lwów. Wojewoda twierdzi, że zgodnie z zasadami kształtowania nazewnictwa obiektów miejskich w Warszawie nazwy nie mogą się powtarzać, a imię Poli Negri nosi już jedna z ulic na Białołęce.
Czwórka.
Więcej informacji o dziewiątej.
Ciszę, żeby to radio nie przeszkadzało. Ta ti da ti ta ti ta ti ta ta. Ti ti ti. Ti ti ti. Mhm. I nogę z gazu, poczekamy, aż się zmieni światło. Mhm. Teraz niech pani wciśnie sprzęgło i delikatnie hamulcem zwalnia. No dobrze, przygotujmy się do jazdy. Włączmy pierwszy bieg. Sprzęgło, ten jałowy skok, nóżka nad gazem, tylko poczekamy, dobrze. I pamiętamy, pierwsze co robimy, to wytwarzamy energię, czyli delikatnie gazu dodajemy oczami, prawda? Pamięta pani. A potem delikatnie sprzęgło do góry wykorzystujemy tą energię. Widzi pani tą ciężarówkę przed nami. Jak ona zacznie się oddalać, to znaczy, że się światła zmieniły, możemy jechać. I wtedy doda pani trochę gazu. O, trochę gazu. I leciusieńko sprzęgiełko. Bardzo ładnie. I puszczamy sprzęgło. Jest dwa tysiące obrotów. Next gear and gas. two thousand spin. Change gear. Ok. I jedziemy swoim pasem. Ten prawy pas jest zarezerwowany dla autobusów. Niech pani zmienia biegi.
O. Niecierpliwi kierowcy. No, nie musimy się spieszyć, spokojnie jedźmy.
I zasygnalizować też wielu osobom, że
No. Trudno jest, wie pani, utrzymać jednakową prędkość, więc niech się pani szkoli z tym, żeby pani... czterdzieści osiem to czterdzieści osiem, koniec. Jedziemy. Mamy, mamy zielone światło. Jak będzie pani jechała, niech pani nie przyspiesza. Widzi pani, po, po prawej stronie jest takie małe światełko dla pieszych.
Tak.
Jak ono nie miga, to znaczy, że zdążymy przejechać. Zaczęło migać, widzi pani? Nie zwalniamy, nie zwalniamy. Jakby się teraz zmieniło, to już zdążymy przejechać. Proszę pamiętać, że to zielone światełko to tylko mówi, żebyśmy uważali, prawda? Nie, że musimy coś robić. Ale zaczyna pani coraz szybciej jeździć. Na tym rondzie niech pani jedzie prosto. O, mamy czerwone światełko.
Można tak powiedzieć,
Happy birthday to you. O. Żywiec jak ładnie wygląda.
rzekomo jest, jest lekiem na wszystko. Ja się pewien
I hamujemy bardzo ładnie. Teraz niech pani się patrzy na przejście dla pieszych. Widzi pani zielone światło dla pieszych, czy pani nie widzi? Ale tak nie możemy stać. Albo wyrzucamy na luz, albo włączamy pierwszy bieg. Dobra, i ten jałowy skok.
Bo to jest naturalne.
I czekamy na żółte światło.
Pierwszy odcinek tego serialu, który Państwu pokażemy, jest w zasadzie opowieścią, jest takim wstępem, jest opowieścią
Okularki trzeba nosić, tak.
człowieka i krok po kroku śledzimy, co się działo, że on
W samochodzie to wie pani, zawsze pod, pod słońcem trzeba się jeździ. <laughs>
Chodzi o
No i uwaga. Oczy ruszają. Dobra, i sprzęgło wykorzystuję to.
Powoli odbiera wzrok.
No, mistrzostwo świata. Teraz sprzęgło, powolusienku biegi. O. No, proszę panią, ten film to będzie wzorzec Sewr, jak się jeździ samochodem. Widzi pani, że nasz pas się kończy. Włączmy kierunkowskaz lewy. No i wjeżdżamy. Opuszczamy sobie. Teraz wciśnijmy sprzęgło i zmienimy bieg. O. Na następnym rondzie będzie pani skręcała w lewą stronę albo zawracała, jeszcze nie wiem.
Co pani chce? Zawracać czy skręcać?
Jedno i drugie.
Nogę z gazu. Widzi pani, przed nami samochód ma jakąś awarię. Niech pani włączy lewy kierunkowskaz i drugi bieg. Patrzy się na lewe lusterko, puszcza nas. Wjeżdżamy. Gazu. Ciągła linia, to staramy się przed tą ciągłą. O, wyłączmy kierunkowskaz, ale nie gaz, tylko kierunkowskaz. I zmieniamy bieg. Co pani zadecydowała?
Wszystko jedno.
Zawracamy, tak?
Możemy zawracać.
Dobra. I jedziemy. Następny bieg. Wie pani, że do zawracania jest tylko jeden pas, lewy skrajny. Więc jesteśmy na właściwym pasie. Dojedziemy do tego ronda i będziemy je objeżdżali dookoła. Tylko chciałem, żeby pani to robiła powolusienku, żeby pani zrozumiała, jak to wszystko działa, dobrze? I jedziemy. Jakie mamy światła? No to nóżkę z gazu. Czekamy, czekamy, czekamy. Teraz niech pani wciśnie sprzęgło i lekko hamulcem zwalnia.
Nauki jako takiej, bo kto jest twoim przewodnikiem?
Mhm.
Natomiast, natomiast pokazujemy no troszeczkę tak, staramy, staramy się krok po kroku
O. Dobra. Teraz proszę się przygotować do jazdy. Włączmy pierwszy bieg.
Prawda, jak ja to opowiadam.
Sprzęgło ten jałowy skok. Zawracamy, czyli będziemy jechali tym pasem do kolejnych świateł, dobrze? Na kolejnych światłach zobaczymy, na który pas mamy wjechać. Mhm. Dwójka. I teraz niech pani powolutku jedzie, dobrze? Bardzo ładnie, tak. Mhm. Niech pani nogę z gazu zdejmie. Widzi pani takie grube linie tutaj po naszej lewej stronie? Tam się nie ma co patrzeć. One mówią, żebyśmy wjechali na ten prawy pas, bo są dwa pasy do skrętu w lewo, widzi pani? Wjeżdżam na ten pas, dojeżdżam do tych świateł. Ciśnijmy sprzęgło, dojedźmy jak najbliżej do tej linii. I teraz jak będzie pani skręcała tutaj w lewo, zawracając, prawda? To jedziemy na prawy pas. Widzi pani ten żółty słupek? Włączmy pierwszy bieg. Jedziemy tak prosto i przed tym żółtym słupkiem skręcimy, żeby na prawym pasie wylądować. Nie musimy się spieszyć, bo mamy ze dwie minuty czasu, żeby dojechać do kolejnych świateł.
Kolejne odcinki <laughs>
I jedziemy. Powolusienku. Bardzo ładnie.
Nie spieszmy się. Mamy czerwone światło, widzi pani? I hamulec.
Takie zapatrzenie w siebie i taką chęć.
Chciałem, żeby pani tym sprzęgłem tak nie operowała, że ruszy pani wciska sprzęgło, dobra? Tylko puszczamy. Troszeczkę gazu i do kolejnych świateł dojeżdżamy.
Przeświadczenie, że my do, do, do końca
O. I nogę z gazu zdejmijmy i puśćmy wszystkie pedały. Niech sobie jedzie spokojnie. Widzi pani, mamy czerwone światełko.
na ludziach.
Jesteśmy na prawym pasie, mamy dużo czasu. Może się światło zmieni, zanim dojedziemy. Nie zmieniło się. Wciskamy sprzęgło i czekamy. O właśnie.
Dermatologia taka bardzo
Spokojnie. Pamiętamy, jak walczyliśmy z tą naszą prawą ręką.
Utrapienie. Utrapienie ta ręka.
Mhm. No i warkocze. Bardzo ładnie. I następny bieg. No widzi pani, jak nam łatwo poszło. Teraz ten pas będzie służył do skrętu w prawo w żelazną. Więc niech pani jedzie tym pasem, wyłączy lewy kierunkowskaz. I następny bieg. Hop. A teraz niech się pani patrzy. Możemy zmienić bieg? Zmienię ten bieg. Pas. Dobrze. Teraz kolejne rondo z epoki późnego Gierka. Proszę panią, trochę trudniejsze, bo tam będą tramwaje. Czwórka. Będziemy na tamtym rondzie skręcali w lewą stronę. Niech pani teraz, o, włączy lewy kierunkowskaz, nie zwalnia, jedzie tym pasem i obserwuje. Możemy zmienić pas. Odzywamy się.
Możemy.
Dobra. Żebym nie tylko ja gadał w tym filmie, proszę panią, żeby tam pani głos też usłyszeli. I mamy zielone światło, jedziemy ten. Gość sobie przychodzi, widzi pani, a w kasku jest, to nic by mu się nie stało. I na tych światłach będziemy skręcali w lewą stronę. Już możemy włączyć lewy kierunkowskaz, nogę z gazu zdejmujemy. Czekamy, zaraz się światło zmieni. Sprzęgło, dwójeczka, delikatnie sprzęgiełko do góry. O, i spokojnie jedziemy. Bo ronda są tak zrobione, żeby po nich jak najwolniej jeździć, bo mamy tam z, z półtorej, dwie minuty czasu, żeby ruszyć, tak, dwieście metrów, żeby przejechać. Teraz nogę z gazu. Widzi pani, mamy wjechać na prawy pas. Widzi pani ten znaczek, znak um, przejścia dla pieszych. Niech pani jedzie po prostu na ten szary słupek. O, i bez gazu żadnego. Skręcamy i patrzymy się, czy nie ma tramwaju. No to dojeżdżam do tamtego, do tamtego samochodu. Bo tutaj trzeba byłoby na te tramwaje, które są na rondzie, uważać. Sprzęgło i stop. Widzi pani, jeszcze musimy poczekać. Teraz włączmy pierwszy bieg.
Hmm. Trochę warkotania oczami. Bardzo ładnie. I next gear. Następny bieg. I change'ujemy line, czyli lewy kierunkowskaz, lewe lustereczko. Następny bieg. I zmieniamy pas. Teraz dojdziemy sobie do ronda Zawiszy i będziemy zawracali. Włączmy lewy kierunkowskaz, tylko nie zwalniamy, jedziemy i patrzymy się. Widzi pani, możemy wjechać? Wjeżdżamy. Powolusieńku. Patrzymy się, czy możemy następny. Ale niech pani się nie spieszy, bo coraz mniej czasu mam na to, żeby to zrobić, dobrze? Ciągła linia. Obserwujmy. Możemy czy nie? O, teraz możemy chyba, co?
Teraz możesz.
I trochę gazu. Nie spieszmy się. Ma pani jeździć, to trochę za szybko jest robione. Teraz na tym, tym rondzie pojedziemy sobie, e, zawrócimy, dobra? Zawrócimy. Kierunkowskaz już jest, pas mamy odpowiedni. Dojeżdżamy.
Komórek macierzystych, który by mógł mówić, że tymi komórkami będziemy leczyć schizofrenię, będziemy leczyć będziemy leczyć wszystko, co
Dobra, luz. Kontrola. Dobra. Żółte światło, przygotowujemy się do jazdy.
jeszcze jak, nie wiemy kiedy, ale wiemy, że tak, że tak będzie. I to sprawiło, że uznałem, że no nie można tak tego zostawić. W sensie tylu ludzi jest w to zapatrzonych, tylu ludzi jest e, rzeczywiście mamionych tą, tą taką cudowną wizją.
To gdzie? W szkołach chodzenia przecież.
No to jest jakby pierwszy.
Następny bieg. Spokojnie idziemy, mamy zielone światło. Widzi pani? O, w nieodpowiednim momencie to powiedziałem, ale trudno. Stop. Luz. Kontrola. Ręczny i relaks. Może pani sobie nareszcie zaśpiewać. Niech pani zaśpiewa coś fajnego, żeby jakaś dramaturgia była w tym filmie.
<laughs> Ale ja bardzo fałszuję, więc to...
To tym bardziej będzie fajnie.
Też których ja serial wcale się nie spodziewałem, które, które no trochę nadają inny wymiar tej, tej, tej historii.
Dobra. To niech pani chociaż powie, jaki dziś dzień tygodnia i datę niech pani wymierzy.
To chyba sobota, pierwszego października
Roku pańskiego.
dwa tysiące dwudziestego drugiego.
O. Bo proszę panią, za parę lat to pani nie będzie pamiętała tego, tej wiekopomnej chwili, <laughs> kiedy tak ładnie jeździła po mieście.
Dokładnie.
Dobra. I widzimy, czekamy, patrzymy się na przejście dla pieszych. Widzi pani tam to światło dla pieszych. Migające światło mówi, przygotuj się do jazdy.
O, światło miga, dobra. Teraz no to wolałbym, żeby pani puszczała jakieś żółte światło, dobrze? Bo możemy stać na jakiejś górce i będziemy się teraz taczali. Trochę warkotania i spokojnie jedziemy do kolejnych świateł. Nie spieszmy się, dobra, już nie ma stresu. Spokojnie jedziemy. I dwójeczka, hop. Teraz skręcając w lewo, jak zawracamy, to musimy zająć lewy pas. Nie rozglądamy się tam, bo mamy zielone światło. O, też takie grube linie widzimy, ale tutaj te grube linie pokazują nam niczego. A widzimy, tutaj niech pani zobaczy, są dwa pasy do skrętu w lewo. Ten, na którym jesteśmy, i ten po prawej stronie. Więc my, jak będziemy jechali, to już niestety musimy się trzymać swojego pasa, żeby nie zajeżdżać tym, którzy są po prawej stronie. Jedynka.
Czyli zaraz, który mam jechać? Tak jak jest ta gruba linia, to...
A, środkowy pas.
A.
I tutaj mamy, widzi pani, sygnalizację kierunkową. Ona mówi, że mamy bezkolizyjny przejazd, jak się zapali zielone światełko. Nikogo na naszej drodze nie będzie. Chłe, chłe, chłe. Ua.
Przygotuj się na jesień z H i M. W najbliższy piątek i sobotę każdy klubowicz otrzyma dwadzieścia procent rabatu przy zakupie sto dwadzieścia złotych.
Mhm. Bardzo ładnie. Tutaj nikogo nie mamy. Jedziemy do kolejnych świateł. Nóżkę do góry. Niech sobie jedzie. O. Sprzęgło. Ale nie trzeba, jedziemy. I trochę gaz. I wylądowaliśmy na środkowym pasie. Super. Środkowy.
No, jeszcze mi się gorąco zrobiło.
O, jest emocji, no tak, na tym rondzie Zawiszy to każdemu się ciepło.
Nie wiem, czy z emocji, czy pan to tak grzeje.
A no tutaj faktycznie ciepło w tym samochodzie było trochę. Spokojnie. Teraz, proszę panią, dojedziemy do ronda i będziemy skręcali w lewo. Włączamy lewy kierunkowskaz, patrzymy się na lusterko i za nim spokojnie możemy zmienić pas. O. Nie spieszymy się, niech pani nie wyłącza kierunkowskazu. Na tym rondzie będziemy skręcali w lewo, nóżkę z gazu. Widzimy, jest tylko jeden pas do skrętu w lewo. Niech pani zredukuje do dwójki, żeby hamować silnikiem.
O, bardzo ładnie. I jedziemy tym pasem i tam będziemy wjeżdżali na prawe. Widzi pani, są tramwaje. Musimy na nie uważać. Te chyba przejadą i my będziemy mieli przejazd bezkolizyjny, ale patrzmy się w lusterku, czy nie ma drugiego tramwaju za plecami. Nie ma, prawda? Niech pani jedzie na prawy pas, tam daleko do krawężnika, nogę z gazu. Niczego nie dotykamy. I tak mamy dużo czasu. Widzi pani? Niczego nie dotykamy, niech sobie jedzie. O, do tych świateł dojeżdżamy, bez żadnego gazu. Linia. Wciskamy sprzęgło i hamulce. Bardzo ładnie. Pani Marzenko, no jest pięknie, aż fujarka mięknie.
Pięknie. Medal się należy.
Jedynka szybko. Hop, bo pani tam zasuwa, pewnie ma czerwone światło. Jałowy skok i czekamy.
Wchodzi w życie rozporządzenie Ministerstwa Zdrowia dotyczące koordynowanej opieki P O Z. Pacjent ma być teraz objęty taką właśnie skoordynowaną opieką lekarzy.
Bardzo ładnie. Teraz przy Okopową pojedziemy w prawo. Niech pani się trzyma tego pasa i jedzie, jak on nam pokazuje jechać. O, i zakręty to raczej na drugim biegu, prawda? Leciusieńko, super hamowanie jest. No, zawodowstwo. Widzi pani, jak ładnie? Szkoda, że nie mieliśmy filmów z naszych pierwszych lekcji. Teraz to już nuda, kurde.
Nie, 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 jeszcze, ja jeszcze mogę pana zaskoczyć.
Eee, tam proszę pani. Teraz będziemy dojeżdżali do skrzyżowania z Grzybowską chyba i będziemy jechali w lewą stronę. I chciałem, żeby pani tam dojechała. No i niech pani puści, puści pani tam przed tym skrzyżowaniem wszystkie pedały. Jeszcze nie teraz. Przed skrzyżowaniem. I niech pani się patrzy na lewo i na prawo. Gdybyśmy mieli wątpliwość, to lepiej się zatrzymać. Dobra? Ale przy każdym skrzyżowaniu będzie pani robiła tak jak teraz to zrobimy to, dobrze? Jeszcze gazu. Teraz niech pani, no, zdejmie nogę z gazu. Widzi pani? On zwolni, będzie powolusieńku jechał. Najpierw patrzymy się na lewą stronę, widzimy? Nie ma nikogo. Teraz się patrzymy na prawo i nie widać. Sprzęgło i stoi. Dobra, lepiej się zatrzymać w takiej sytuacji. Teraz jedyneczka. Jak tam nikogo nie ma?
Nie ma.
Trochę warkotania i jedziemy. O, i następny bieg.
Teraz widzi pani taki przystanek autobusowy. Nie spieszmy się, nie spieszmy się. Jak są takie zakręty, to na lewy pas. Jak są takie zakręty, to kierunek i, i na światła skręcimy w lewo. To mm, zależy mi na tym, żeby zwolnić. Takie szykany czasami są, jakieś przejście dla pieszych to jakieś, jakieś jest takie, wie pani... Mm, jak one się nazywają, kurde? A, wysepki. Wysepki są takie, żeby było wąsko, żeby zwolnić. O. Dobra, nikogo nie ma. Uważamy tylko na panią. Nie spieszmy się, skręcamy. Na prawy pas, na prawy pas. Ale tutaj to dojedźmy do, do przejścia, bo widzi pani, tamte samochody jadą szybko.
Tak, bo zaraz.
No. Ze skrzyżowania to musimy w miarę dynamicznie zjechać. I następny. S cztery. S cztery. Widzi pani? Nie wygłupiamy się. Teraz włączyła pani trójkę. Jak będzie pani tą rękę ustawiała nie tak, tylko tak, to nie wejdą nam te biegi, co potrzeba. I jedźmy. Gazu. Widzi pani? Niepotrzebne rzeczy powodują, że się bardzo będziemy stresowali.
No mówiłem, że zaskoczę.
Dwójka do siebie i do tyłu.
Ale muszę wszystko przeżyć, żeby później wiedzieć.
Głośniej.
Wszystko muszę doś- wszystkiego muszę doświadczyć, żeby później dobrze jeździć, tak?
Właśnie o to chodzi.
No. Także to jest.
Je, jedziemy do światła. Tak, super. Będziemy jechali prosto, widzi pani znaki, tylko jeden pas to jest na wprost i jesteśmy akurat na nim, bez gazu żadnego. O, dojedźmy do światła. No. Ciśnijmy sprzęgło. Dobra, pani Marzenko, wszystko. Wszystko na dzisiaj. Niech pani się pożegna z widzami.
Dziękuję bardzo, papa.
Z, z widzami. No i dobra.